Przy ulicy Sienkiewicza 21 powstaje blok z mieszkaniami dla seniorów. To kolejny, po mieszkaniach na start, program adresowany do płocczan. Inwestycja jest już na bardzo zaawansowanym etapie. Aktualnie trwają prace związane z wykonaniem instalacji wodno-kanalizacyjnych, teletechnicznych i centralnego ogrzewania. Ekipa zajmuje się także ociepleniem poddasza i montażem sufitów podwieszanych. Nowy blok to budynek czterokondygnacyjny z dwiema klatkami schodowymi i dwuspadowym dachem. W środku powstaje 28 mieszkań jedno- i dwupokojowych dostosowanych do potrzeb osób niepełnosprawnych. Dostęp na wyższe kondygnacje ułatwią wygodne, obszerne windy. Na parterze zaprojektowano wspólną świetlicę, która posłuży jako miejsce spotkań mieszkańców. Na działce obok budynku znajdzie się miejsce do odpoczynku i rekreacji, przystosowane do potrzeb seniorów. Zakończenie prac planowane jest na sierpień. Aktualnie trwa dodatkowy nabór wniosków w programie Mieszkanie dla seniora. Szczegóły dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miasta. Już 28 stycznia po raz kolejny zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Płocki sztab zapowiada na ten dzień wiele atrakcji i zaprasza do wspólnego grania i pomagania. O szczegółach dziennikarze usłyszeli na konferencji prasowej.
My, wzorem poprzednich lat, również w sobotę 27 zaczynamy grać w płockich galeriach handlowych. Tak przyzwyczailiśmy chyba całe miasto, że te galerie handlowe grają od godziny 12. I Galeria Mazowia, i Galeria Wisła, i Galeria Mosty. Wcześniej jeszcze 26 stycznia zagramy w Płockiej Orkiestrze Symfonicznej na koncercie Muzyka z polskich seriali.
Najwięcej wydarzeń zaplanowano na niedzielę, w dzień finału. Wśród nich jest na przykład zwiedzanie ratusza w towarzystwie prezydenta Płocka Andrzeja Nowakowskiego. Głównym centrum wydarzeń będzie Orlen Arena.
14 startujemy. Rozpoczynamy od występów lokalnych grup artystycznych.
Tych z Płockiego Ośrodka Kultury i Sztuki i Młodzieżowego Domu Kultury. My o godzinie 15:10 koncert Mezo, no, artysta, którego chyba nikomu nie trzeba przedstawiać.
Na scenie w Orlen Arenie wystąpią także m.in. zespół Forget Me Not, Alicja Janosz oraz Marika. Zwieńczeniem będzie światełko do nieba o godzinie 20, a przez cały weekend w różnych częściach miasta będzie kwestowało 460 wolontariuszy.
Z mojej strony ogromne podziękowania zarówno dla wolontariuszy, dla całego sztabu i dla wszystkich tych, którzy będą wspierać albo już teraz wspierają naszych wolontariuszy i będą wspierać podczas całego tego fantastycznego weekendu, gdzie przygotowanych zostało rzeczywiście bardzo, bardzo wiele atrakcji.